Czasem wystarczy jedno spojrzenie w lustro, aby z głębi duszy pojawiło się pytanie, co się ze mną stało. Jeśli kiedykolwiek to poczułeś, nie jesteś sam. Z upływem czasu coś zmienia się w ciele, a gdy krew przestaje krążyć z dawną witalnością, wszystko zaczyna wydawać się trudniejsze. Energia znika, siła już nie odpowiada tak jak dawniej, a ta intymna więź, która kiedyś była tak naturalna, staje się coraz bardziej ulotnym wspomnieniem, jakby schowana w niedostępnym kącie. Ale jest coś zaskakującego, o czym wielu nie wie, biały proszek, który niemal wszyscy mamy w domu. Wodorowęglan sodu może mieć niespodziewane działanie, jeśli stosujemy go właściwie. To nie tylko sprzymierzeniec żołądka, może też wspierać odblokowanie tętnic, pobudzać bardziej aktywne krążenie i przywracać tę witalność, która zdawała się bezpowrotnie utracona. Nazywam się doktor Pułaski i przez ponad trzy dekady pomagałem mężczyznom po sześćdziesiątym roku życia odzyskać energię, zdrowie i pewność siebie, bez konieczności sięgania po agresywne leki i ryzykowne metody. To, czym chcę się z tobą podzielić, może obalić wiele twoich przekonań na temat starzenia się. Bo choć brzmi to nieprawdopodobnie, ten sam środek, którego używamy do łagodzenia dolegliwości żołądkowych, może być kluczem do ożywienia krążenia krwi, a tym samym do ponownego połączenia się z silniejszą, bardziej żywą i autentyczną wersją siebie. Wkrótce pokażę Ci krok po kroku, jak używać wodorowęglanu sodu, by zacząć przemianę swojego ciała od środka. Prostym gestem, który może mieć głębokie skutki. Wyobraź sobie, że znów czujesz się obecny, z klarownym umysłem i przebudzonym ciałem, jakbyś na nowo odnalazł siebie po długim czasie. Dlatego zostań ze mną, bo te informacje mogą mieć ogromne znaczenie. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zachęcam do subskrypcji i włączenia powiadomień. Dzięki temu będziesz na bieżąco ze wszystkimi wskazówkami, które dzielimy, by pomóc Ci czuć się silniejszym, zdrowszym i pewniejszym siebie na każdym etapie życia. Jeśli to przesłanie do Ciebie trafia, napisz jeden w komentarzu. Jeśli nie, napisz zero. Czytam każdą odpowiedź, bo jestem tu, by ulepszać tę treść właśnie dla Ciebie. Teraz, aby zrozumieć prawdziwą moc tego nawyku, musimy zajrzeć w głąb ciała i zobaczyć, co dzieje się po sześćdziesiątce.
Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że problem nie tkwi tylko w wieku. To nie jest tak, że ciało nagle traci energię czy chęć do życia. To, co się dzieje, to stopniowe spowolnienie krążenia wraz z wiekiem, które na początku jest tak subtelne, że prawie tego nie zauważamy, aż w końcu zaczyna wpływać na jakość naszego życia. I właśnie w tym momencie wodorowęglan może zrobić różnicę, działając jak wsparcie, które pomaga reaktywować to, co wydawało się na zawsze osłabione. Pamiętam dokładnie pacjenta, który pewnego dnia spojrzał na mnie i powiedział: doktorze, już nie czuję się mężczyzną. Nie mówił o sile fizycznej czy mięśniach, chodziło mu o to wewnętrzne poczucie życia, budzenia się z chęcią, z sensem, z poczuciem łączności. I prawdą jest, że jego przypadek nie był odosobniony. Wiele mężczyzn odczuwa coś podobnego w miarę starzenia się. Zaczyna się to delikatnie, od nietypowego zmęczenia po krótkim spacerze lub zimniejszych rąk i stóp niż zwykle. Intymność powoli się oddala, a to, co kiedyś przychodziło łatwo, zaczyna wymagać większego wysiłku. Ale to nie jest oznaka słabości, to kwestia biologiczna. Po sześćdziesiątym roku życia ciało produkuje coraz mniej tlenku azotu, cząsteczki, która rozluźnia i rozszerza naczynia krwionośne. Gdy ta produkcja spada, krew przestaje krążyć swobodnie, co oznacza mniej tlenu dla mózgu, mięśni oraz obszarów ciała, które tego najbardziej potrzebują. Twoja pewność siebie w intymności nie jest złudzeniem ani sprawą emocji, zależy od prawidłowego przepływu krwi. Słaby obieg wpływa nie tylko na wydajność, ale zmienia również sposób myślenia, snu, a nawet postrzegania samego siebie. Z czasem niedostateczne krążenie prowadzi do stanów zapalnych, zmęczenia, zamglenia umysłu i rosnącego dystansu względem siebie i innych. Nic dziwnego, że wielu mężczyzn czuje, że utraciło istotną część swojej tożsamości. Jednak zawsze mówię w gabinecie, to, że coś zwolniło, nie znaczy, że nie można tego przywrócić do właściwego rytmu. Nasze ciało ma ogromny potencjał regeneracji, jeśli tylko wspieramy je z szacunkiem, cierpliwością i naturalnymi metodami. Nie musisz zapełniać swojej nocnej szafki stertą suplementów.
Przy odpowiednim podejściu możesz znów poczuć się pełen życia. A co jeśli powiem Ci, że właśnie teraz, w Twojej własnej kuchni, masz coś, co może odmienić Twoje zdrowie w sposób, o którym większość lekarzy nie mówi? To jest coś ekonomicznego, bezpiecznego i o niesamowitym potencjale do poprawy krążenia oraz odzyskania energii. Mówię o wodorotlenku sodu, ale nie o tym powszechnie znanym zastosowaniu. Mam na myśli specyficzny sposób jego wykorzystania, który może znacząco poprawić Twoje samopoczucie. Jeśli nadal tu jesteś i ta informacja jest dla Ciebie ważna, zostaw w komentarzu cyfrę jeden. To pomoże mi zrozumieć, że ta wiadomość trafia do właściwych osób. Teraz kontynuujmy, bo jest jeszcze wiele, o czym chcę Ci opowiedzieć. Odkryjmy, co tak naprawdę wodorotlenek sodu robi w Twoim organizmie. Kiedy pierwszy raz natknąłem się na badania dotyczące wpływu wodorotlenku sodu na krążenie, byłem naprawdę zaskoczony. Zawsze uważałem go za środek do neutralizowania zapachów w lodówce lub jako szybkie lekarstwo na dolegliwości żołądkowe. Ale im więcej czytałem, tym bardziej rozumiałem, że ten pozornie prosty, biały proszek ma ogromny potencjał, z którego prawie nikt nie korzysta. Wraz z wiekiem organizm traci zdolność do utrzymania równowagi P H wewnętrznego, czyli naturalnej równowagi między kwasowością a zasadowością. Ta równowaga łatwo zostaje zaburzona przez dietę bogatą w przetworzone produkty, niedostateczne nawodnienie czy wysoki poziom stresu. Gdy środowisko wewnętrzne staje się bardziej kwaśne, pojawia się stan zapalny, naczynia krwionośne się kurczą, a krew przestaje krążyć swobodnie. Gdy przepływ krwi maleje, wszystko się zmienia. Czujesz brak energii, tracisz jasność myślenia, a bliskość z partnerem lub partnerką zaczyna sprawiać trudność. Właśnie tu wodorotlenek sodu okazuje się bardzo cenny. Przyjmowany we właściwy sposób i o odpowiedniej porze działa jak naturalny alkalizator, pomagając przywrócić wewnętrzną równowagę organizmu. A kiedy ta równowaga powraca, dzieje się coś potężnego. Naczynia krwionośne się rozluźniają, wzrasta produkcja tlenku azotu, stan zapalny maleje, a krew znów zaczyna swobodnie płynąć.
Ta poprawa krążenia nie dotyczy tylko serca, dociera do każdego zakamarka twojego ciała. Mężczyźni, z którymi współpracowałem, mówią, że czują się bardziej pobudzeni, lepiej skoncentrowani, a nawet bardziej emocjonalnie i fizycznie związani ze swoimi partnerkami. To nie magia, to fizjologia w czystej formie. Pomagasz swojemu ciału działać tak, jak zostało stworzone, ale jest jeden kluczowy szczegół. Działa to tylko wtedy, gdy stosuje się to w odpowiedni sposób. Widziałem wielu ludzi, którzy popełniali błąd, sądząc, że więcej znaczy lepiej, a przez przesadne stosowanie cierpieli z powodu negatywnych skutków. Prawdziwa siła sody oczyszczonej tkwi w precyzji. Mała, dobrze zastosowana zmiana może wywołać efekt domina w twoim organizmie. Jak więc dokładnie należy jej używać? Jaka jest bezpieczna i skuteczna metoda, którą stosują mężczyźni po sześćdziesiątce i osiągają realne efekty? Pozwól, że wyjaśnię to krok po kroku. Po dziesięcioleciach praktyki w medycynie nauczyłem się, że najmniejsze zmiany wprowadzane regularnie i właściwie przynoszą najlepsze rezultaty. Pamiętam pacjenta o imieniu Roberto, który miał sześćdziesiąt osiem lat. Był emerytowanym inżynierem, błyskotliwym umysłem, o przyjaznym spojrzeniu, ale był sfrustrowany. Doktorze, powiedział mi, robię wszystko, co powinienem. Chodzę, dobrze się odżywiam, śpię, ale wciąż czuję się zmęczony, ospały, wyczerpany. Zmieniliśmy jedną rzecz. Moment i sposób, w jaki przyjmował małą dawkę sody oczyszczonej. I wtedy wszystko zaczęło się poprawiać. Oto co mu zaleciłem. Mała dawka zaledwie ćwierć łyżeczki czystej sody oczyszczonej, spożywczej jakości, rozpuszczona w szklance około dwieście czterdzieści mililitrów wody w temperaturze pokojowej, nic więcej. Najważniejsze jest, aby pić ten roztwór rano, zaraz po przebudzeniu i przed jedzeniem. W nocy organizm naturalnie staje się bardziej kwaśny. To idealny moment, aby efekt alkalizujący był najbardziej skuteczny. To nie tylko napój, to sposób na zresetowanie wewnętrznej równowagi chemicznej organizmu. Zalecam stosowanie tego tylko trzy lub cztery razy w tygodniu, nigdy codziennie. Taka częstotliwość wystarczy, by aktywować korzyści bez przeciążania organizmu. Celem nie jest zalewanie organizmu sodą, ani zmuszanie go do działania na pełnych obrotach. Chodzi o delikatne, stałe i strategiczne wsparcie dla krwi, naczyń krwionośnych i całego systemu energetycznego.
Wyobraź sobie, że delikatnie stroisz silnik, zamiast wciskać gaz do dechy. A jeśli chcesz wzmocnić efekt, możesz dodać trochę soku z cytryny lub szczyptę wysokiej jakości naturalnej soli. Ale nawet bez tych dodatków rezultaty mogą być wyraźnie odczuwalne i stopniowo się pojawiać. Roberto zadzwonił do mnie mniej więcej po dwóch tygodniach od rozpoczęcia. Powiedział, to tak, jakby ktoś znów zapalił światło wewnątrz mnie. Czuł się bardziej energiczny, myślał klarowniej, a nawet jego życie intymne zaczynało znowu nabierać sensu. Jednak najważniejsze jest to, że soda oczyszczona nie jest lekarstwem na wszystko, to tylko fragment układanki. Gdy krążenie się poprawia, coś jeszcze głębszego zaczyna wracać. To coś, czego wielu mężczyzn obawia się, że utraciło na zawsze. Porozmawiajmy o tym teraz. Jeśli nadal ze mną zostajesz i to, co mówię, daje ci wartość, zapraszam do wpisania jeden w komentarzach. W ten sposób będę wiedział, że jesteś tutaj i że to do ciebie trafia. Teraz przejdźmy do kolejnego punktu, czego naprawdę doświadczają mężczyźni. Jednym z najbardziej satysfakcjonujących aspektów mojej pracy jest słuchanie mężczyzn, którzy myśleli, że ich najlepsze lata już minęły, a następnie odkrywają, że wciąż mają w sobie mnóstwo życia. Nie mówię tu o cudach ani zmianach z dnia na dzień. Mówię o prawdziwych mężczyznach takich jak ty i ja, którzy wprowadzili niewielkie korekty i na nowo zaczęli czuć się sobą. Pamiętam jednego mężczyznę Carlosa, siedemdziesiąt jeden lat, byłego trenera szkoły średniej. Miał pewny uścisk dłoni, ale jego oczy zdradzały zmęczenie. Powiedział, doktorze, to nie tylko kwestia intymności. Chodzi o to, żeby czuć, że nadal jestem sobą, aby moja żona patrzyła na mnie tak jak kiedyś. Ta fraza zapadła mi w pamięć. Kilka tygodni po rozpoczęciu stosowania sody oczyszczonej zadzwonił, żeby po prostu podziękować. Nie zaczął biegać maratonów ani robić nic nadzwyczajnego, ale czuł coś innego. Jego poranki były lżejsze. Szybciej dochodził do siebie po spacerach, a relacja z żoną stała się cieplejsza, bliższa, bez pośpiechu, bez presji, po prostu obecność. Powiedział, to tak, jakby moje ciało znów mnie słyszało. I nie był jedyny. Przez lata słyszałem setki podobnych historii. Mężczyźni w wieku sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, a nawet osiemdziesięciu lat dzielili się swoimi doświadczeniami. Niektórzy wspominali, że czują się bardziej bystrzy psychicznie w ciągu dnia.
Inni zauważali mniej nocnych wizyt w łazience. Wielu opisuje powrót tej cichej pewności siebie, która wcześniej wydawała się utracona w ich relacjach. A niemal wszyscy zgadzają się co do jednej rzeczy. Gdyby tylko wiedzieli o tym wcześniej. To, co czują, to nie tylko kwestie fizyczne, to także emocjonalne przeżycie. Kiedy krew krąży sprawniej, wpływa to na wszystkie aspekty twojego życia. Czujesz się silniejszy, wyrażasz siebie z większą pewnością, a wewnętrzny płomień, to uczucie, że naprawdę żyjesz, zaczyna powracać. Ale mimo że te historie są niezwykle inspirujące, jest coś, co musisz wiedzieć. Bo jeśli nie zwrócisz uwagi, łatwo popełnić błędy. A jeśli się pomylisz, możesz cofnąć cały postęp, nad którym ciężko pracowałeś. Dlatego teraz porozmawiamy o tym, czego nie powinieneś robić. Pięciu najczęstszych błędach, których trzeba unikać. Z biegiem lat widziałem, jak proste nawyki mogą mieć niesamowity wpływ, jeśli są stosowane prawidłowo, ale widziałem też, jak te same nawyki całkowicie tracą moc lub nawet szkodzą, jeśli są używane niewłaściwie. Dlatego ta część jest tak ważna. Choć soda oczyszczona może być bardzo skuteczna, istnieją powszechne błędy, które mogą cię spowolnić lub, co gorsza, zaszkodzić twojemu zdrowiu. Pierwszy z nich jest jednym z najczęstszych. Przekonanie, że więcej zawsze znaczy lepiej. Miałem mężczyzn, którzy mówili mi: doktorze, jeśli ćwierć łyżeczki pomogło, to może cała łyżeczka zadziała jeszcze szybciej. Ale tak to nie działa. Przyjmowanie zbyt dużej ilości sody oczyszczonej może przeciążyć organizm sodem, podrażnić żołądek, a nawet podnieść ciśnienie krwi. Nie chodzi o to, by wymuszać na ciele efekty, lecz podążać za jego naturalnym rytmem. W tym przypadku mniej naprawdę znaczy więcej. Drugim częstym błędem jest codzienne stosowanie bez przerw. Choć to korzystne, twój organizm potrzebuje cykli odpoczynku, nawet od dobrych rzeczy. Używanie sody oczyszczonej trzy lub cztery razy w tygodniu wystarczy, aby dać organizmowi czas na adaptację i utrzymanie równowagi. Przymuszanie do codziennego stosowania może przynieść efekt odwrotny do zamierzonego. Budujesz w ten sposób solidne fundamenty dla długoterminowego zdrowia, a nie chwilowe rozwiązanie.
Innym błędem, który często zauważam, jest sięganie po niskiej jakości sodę z dodatkami, wypełniaczami, aluminium lub innymi substancjami. Zawsze wybieraj czysty, wysokiej jakości produkt spożywczy bez zbędnych składników i oczywiście nigdy nie pomijaj rozcieńczania wodą. Widziałem odważnych, którzy próbowali brać sodę oczyszczoną bezpośrednio, bez rozcieńczenia i uwierz mi, nie skończyło się to dobrze. Na koniec nigdy nie pomijaj konsultacji z lekarzem, szczególnie jeśli masz nadciśnienie, problemy z nerkami lub jesteś na diecie ograniczającej sód. Nawet naturalne środki zasługują na taki sam szacunek jak właściwe leki. Twoja historia zdrowotna ma znaczenie, a twoje bezpieczeństwo zawsze powinno być na pierwszym miejscu. Nie mówię tego, aby cię przestraszyć, lecz by dać ci kontrolę. Unikając tych błędów, dajesz swojemu ciału najlepszą szansę na pełną reakcję. Pozwalasz prawdziwej zmianie się zakorzenić. Teraz pewnie zastanawiasz się, jak to wszystko wprowadzić w życie. Jaki jest pierwszy krok? Skąd mam wiedzieć, czy to naprawdę działa dla mnie? Porozmawiajmy o tym dokładnie. Co zrobić teraz? Jeśli dotarłeś aż tutaj, to coś znaczy. Jesteś gotowy, nie tylko ciekawy czy zainteresowany, ale naprawdę gotowy, by zadbać o siebie. Dobra wiadomość jest taka, że nie musisz całkowicie zmieniać swojego życia, aby zacząć zauważać różnice. Wystarczy, że zrobisz mały krok i będziesz go powtarzać. Oto co polecam. Jutro rano, przed śniadaniem, zanim zacznie się poranny zgiełk, wymieszaj ćwierć łyżeczki sody oczyszczonej spożywczej w szklance wody o temperaturze pokojowej. Delikatnie wymieszaj. Weź głęboki oddech i pij powoli, bez pośpiechu, bez rozpraszania się. Tylko ty, stawiający pierwszy krok ku lepszej krążeniu, większej jasności umysłu i głębszemu kontaktowi z samym sobą. Rób to trzy lub cztery razy w tygodniu, nie codziennie, i obserwuj reakcję swojego ciała. Nie oczekuj cudów. To nie jest magia, ale po kilku dniach możesz zauważyć, że budzisz się z jaśniejszym umysłem, chodzisz z większą lekkością, czujesz się pewniej w rozmowach, myślach, relacjach. To nie tylko kwestia efektywności, chodzi o obecność, o to, by znów czuć się najlepszą wersją siebie i móc ją zaoferować osobom, które kochasz. I nie rób tego sam. Jeśli masz wątpliwości, skonsultuj się z lekarzem. Podziel się tym z przyjacielem, który może przechodzić przez podobną sytuację, a przede wszystkim słuchaj swojego ciała.
Ono wie o wiele więcej niż często przypuszczamy. Tak to się zaczyna, nie od recepty czy kolejnej obietnicy w butelce, ale od cichej decyzji podjętej w twojej kuchni. I od tego momentu zmiany mogą zacząć rozprzestrzeniać się w kierunkach, których nigdy byś się nie spodziewał. Teraz, zanim zakończymy, jest jedna ostatnia rzecz, którą chcę ci przekazać. To najważniejsza wiadomość ze wszystkich. I niestety, to coś, czego wielu mężczyzn nie słyszy wystarczająco często, zwłaszcza z biegiem lat. Zostań ze mną, bo ta część może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie. Siedem ostatnich wskazówek doktora Puiga. Gdybyś mógł wynieść z dzisiejszego materiału tylko jedną myśl, niech będzie nią to: nie przeżyłeś jeszcze swojego najlepszego czasu. Nie jesteś ani za stary, ani za daleko, ani nie jest za późno. To uczucie osłabienia, które być może zauważyłeś przez lata, nie jest ostateczne. To nie znak, że twoje najsilniejsze dni już minęły. To znak, że twoje ciało potrzebuje wsparcia, a nie poddania się. Mówiliśmy, jak z czasem krążenie krwi stopniowo słabnie, jak spada produkcja tlenku azotu i jak wpływa to na twoją energię, jasność umysłu oraz relacje z innymi. Omawialiśmy, jak prosty, codzienny składnik taki jak soda, oczyszczona, używana świadomie, może pomóc przywrócić wewnętrzną równowagę, wzmocnić naczynia krwionośne i odzyskać to, co wielu mężczyzn uważa za stracone na zawsze. Usłyszałeś prawdziwe i szczere historie mężczyzn takich jak ty i zrozumiałeś, że nie chodzi o pogoń za młodością, ale o odzyskanie swojej witalności. Chodzi o to, by na nowo stanąć w pełni sił w swoim życiu, w swoim ciele, w swoich relacjach. Po ponad trzydziestu latach pracy z mężczyznami, którzy tylko pragnęli poczuć się znowu sobą, mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć: wiek nie jest twoim wrogiem, a odcięcie się od siebie jest. I w chwili, gdy zaczynasz troszczyć się o swoje ciało z intencją, nawet małymi krokami, zaczynasz pisać nową historię. Więc jeśli twoje poranki są ospałe, jeśli twoja pewność siebie spadła, jeśli w ciszy zastanawiałeś się, czy to już koniec, chcę, żebyś wiedział, że nie musi tak być. Masz teraz punkt startowy, szklankę wody kilka poranków w tygodniu i co najważniejsze, mentalność, która mówi: jeszcze się nie poddaję, jeszcze nie gasnę. Wybieram, by znów zatroszczyć się o siebie. A jeśli kiedykolwiek zwątpisz w ten wybór, przypomnij sobie, że istnieje powód, dla którego wciąż tu jesteś, słuchasz, szukasz, odkrywasz.
Ta przyczyna to twój kolejny rozdział i warto wykonać każdy krok, by go odzyskać. Jeśli ta wiadomość coś dla ciebie znaczyła, jeśli przyniosła ci jasność, nadzieję lub po prostu chwilę, by odetchnąć i spojrzeć inaczej na swoje zdrowie, byłbym bardzo wdzięczny, gdybyś poświęcił chwilę, by okazać swoje wsparcie. Klikając lubię to, pokażesz mi, że dociera do osób, które tego potrzebują. Może wydawać się to drobnostką, ale pomaga bardziej niż możesz przypuszczać. A jeśli znasz przyjaciela, brata, sąsiada, kogoś, kto cicho zmaga się z brakiem energii, pewności siebie lub poczucia więzi, nie zachowuj tego dla siebie. Podziel się tym. Nie rozmawiamy o takich sprawach wystarczająco często, a prosty filmik może być dokładnie tym impulsem, na który ta osoba czekała. Chciałbym też usłyszeć od ciebie bezpośrednio. Zostaw komentarz poniżej. Powiedz mi, co najbardziej przykuło twoją uwagę albo gdzie jesteś na własnej drodze. Jeśli dopiero zaczynasz traktować swoje zdrowie poważnie, albo jeśli próbowałeś już wszystkiego i czujesz, że niewiele się zmieniło, twoja historia ma znaczenie, a twój głos może zainspirować kogoś innego do podjęcia pierwszego kroku. W ten sposób wspólnie się rozwijamy. Jeden wybór, jedna rozmowa, jeden dzień naraz. Więc zostaw lajka, podziel się i skomentuj poniżej. Dziękuję, że spędziłeś ten czas ze mną. Nie jesteś sam i wcale nie jesteś blisko końca. Mm.